Czwartego stycznia około trzynastej dwadzieścia w Nowiznie doszło do zdarzenia drogowego. Jak ustalili policjanci, sprawcą był dwudziestoletni mężczyzna jadący Renault, który nie zastosował prędkości do warunków ruchu, nie zapanował nad pojazdem, wpadł w poślizg i doprowadził do wywrócenia samochodu. Nikt nie odniósł poważnych obrażeń. Za spowodowanie zagrożenia w ruchu drogowym sprawca został ukarany mandatem.